Dzisiaj trenowałem wszystkie triki na Block Dash Legendary. Oglądajcie to do samego końca, bo naprawdę znajdowałem różne fajne albo trudne nawet przeszkody. Więc oglądajcie do samego końca. Do połowy nawet nie próbuję oglądać.
Siemano gitaro, z tej strony Marcel Gitara Team. I słuchajcie, dzisiaj będziemy grali tylko na tej mapie Legend, Block Dash Legendary, bo chciałbym, no, mm, podszkolić się, jeśli chodzi na tym nowym Block Dashu i poznać nowe przeszkody. Dobra, i tak jak widzicie, gramy nową kapibarą i okej, let's go, dobra. Pierwsza przeszkoda za nami. Widzicie, jest na razie bardzo, bardzo łatwo. E, dobra. I my teraz tutaj lecimy dalej. Kolejna przeszkoda, ale nic się na razie takiego złego nie dzieje. Nie ma jakichś strasznie trudnych przeszkód. I zobaczcie, ja mam kapibarę żelkową i e, jest zielona cała, a tam jest kapibara czarno-zielona. Więc to jest troszeczkę dziwny, taki błąd jest trochę, ale dobra. Możemy stać tutaj cały czas, widzowie, możemy stać, nic nie robić, czekać, aż te kolce miną. No i mogę ja tak przez całą rundę sobie grać i nic nie robić, wiecie, cały czas. Chill, totalny chill będę miał wtedy. Dobra, ale m-, chyba twórcy gry nam tego nie odpuszczą, chociaż widać, że mają jakiś, jakiś dobry dzień. Dobra, a my... Kolejne kolce? Serio, widzowie? Dobra, czternaście osób na szesnaście odpadło. Dobra, mamy tutaj teraz nową mapę, nowe przeszkody, pyk i pyk, dobra. Okej. O kurde, ale dobra, widzicie, przechodzimy. Okej, słuchajcie, teraz zaczynamy kolejną rundę i będziemy, no, szkolili się calutki czas w tym filmie. Dobra, więc lecimy dalej, no i czekamy na kolejny nowy blok. Okej, słuchajcie, teraz tutaj pyk, tutaj siup i siup. O kurde, problem teraz, problem, problem, problem. Mam nadzieję, że, że to przetrwamy. Gdzie ja włażę, gdzie ja włażę? Muszę serwować, serwować chyba. Dobra, przechodzimy dalej. Let's go. I to jest już, słuchajcie, ostatnia runda już w tym filmie. Dobra. I zaczynamy, let's go. I widzicie, bardzo dobrze nam idzie tą kapibarą. I mam nadzieję, że będziemy wygrywali prawie cały czas e, rundy właśnie tym skinem kapibara. Dobra, a my teraz tutaj lecimy dalej. Subcio, let's go. Jo. Dobra. Teraz pyk i pyk. Aha, okej. Dobra. Teraz tutaj e, przechodzimy.
Teraz mam nadzieję, że nie będę robić żadnych głupich trików, tylko będę dzielnie walczyć o zwycięstwo. Może czasami będę robić jakieś głupie triki, ale to się nie wydarzy chyba dzisiaj. Dobra, pyk, dobra. Teraz tutaj kolce mamy, więc możemy sobie tutaj postać sobie bardzo fajnie, łatwo będzie. I teraz tutaj mamy, musimy to przejść, pyk i siup, dobra? Dobra. Teraz m-, tutaj mamy kolejne kolce, dobra. I teraz mam nadzieję, że nie przegram w jakiś głupi sposób, dobra? Uratowałem się. I teraz lecimy, słuchajcie, dalej. Co to jest, widzowie? O kurde, o kurde, dobra. Przeszliśmy to, okej. I do zobaczenia, widzowie, w kolejnych filmach. Zostawcie lajka w górę, zasubskrybujcie moje kanały i do zobaczenia w kolejnych filmach.